Witajcie kochani, dzisiaj pierwsze spotkanie z Wami nie jest tym razem z lustra, czyli przed lustrem, przepraszam, przed lustrem, tylko witam się z Wami na powietrzu, dlatego że bardzo się spieszyłam, już nie miałam czasu, żeby tam stać i pokazywać, co takiego mam na sobie, ale myślę, że warto to pokazać, dlatego że moja dzisiejsza stylizacja jest bardzo fajna. Oczywiście u góry mam tutaj takie sztuczne futerko, ale spódnicę mam bardzo fajną. Słuchajcie, dzisiaj znowu pada deszczyk. O Jezu, jestem taka trochę niewyspana, można tak powiedzieć, niewyspana, ale zaraz się rozbudzę, bo jadę na zakupy oczywiście do second handu, więc widzimy się później. Kochani, idę do second handu i powiem Wam, że nie będę chyba dzisiaj w tym second handzie nic do Was mówiła, dlatego że po pierwsze maseczka i nawet tutaj mikrofon nie pomoże i to tak ciężko w sumie ogarnąć, więc będziecie na pewno widziały, widzieli, co takiego kupuję, co wybieram, a porozmawiamy sobie oczywiście później. Do zobaczenia.
Kochani, więc to jest moja stylizacja, którą obiecywałam, że Wam pokażę. I tutaj przede wszystkim uwielbiam tę spódnicę, muszę to powiedzieć, dlatego że ona jest rewelacyjna. I to jest taki też mój pomysł, żeby tę spódnicę w ten sposób nosić właśnie z koszulą taką czarną. Sobie stworzyłam taki fajny zestaw. Pamiętacie, że ta spódnica była na mnie za szeroka i to jest też taka moja propozycja, ja sobie ją zwęziłam do pewnego momentu, następnie nadałam jej taki trochę inny kształt i bardzo fajnie to wygląda. Dobra, kochani, za chwilę zdejmuję sobie <laughs> Buty, chciałam powiedzieć, tak, dokładnie. Zdejmuję buty i zaczynam po prostu, biorę się za pracę, biorę się ostro za pracę, dlatego że postawiłam sobie w życiu cel i to się samo nie zrealizuje. Także do zobaczenia później. Witajcie Kochani ponownie, witam Was bardzo serdecznie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Również zachęcam Was do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Kochani, projekt 360 na początek. I już tak szybciutko wycinam kolejny element z naszej gipiury. Kurczę, są tak drobne elementy, już Wam to mówiłam. Au, jak zwykle się ukułam. Gdzie ten kwiatek jest? O tutaj. Przepraszam, że tak z drugiej strony, ale dobra, już Wam pokazuję. Więc kolejny element na tym kwiatku. Szybciutko stylizacja, którą mam na sobie. Widzicie, ile ja razy się dziennie przebieram, także dobra, tym razem taka. Moja propozycja jest mi bardzo wygodnie. Słuchajcie, ta koszula była schowana, żeby czekała po prostu na lato, na sezon taki wiosenno-letni, natomiast ostatnio wzięłam z powrotem, wyciągnęłam ten karton z rzeczami letnimi, stwierdziłam, no nie, one są zbyt piękne, żeby miały czekać, więc pomyślałam sobie, przemycę to wszystko do stylizacji takich jesiennych, a pomyślałam od razu o kozakach, które są w identycznym kolorze jak ta koszula, bo wiecie, że mam taką wersję letnią i tę koszulę zestawiam sobie z takimi szpilkami, które też są w identycznym kolorze, także tutaj buty zaważyły na tym, żebym jednak po tę koszulę sobie sięgnęła. Jeżeli chodzi o odzież wierzchnią, co ja bym na to, słuchajcie, założyła? Trzeba przypatrzyć się rybkom, jakie one mają kolory. I tutaj będzie to nasza podpowiedź, jaki wybrać płaszcz. Więc jeżeli mam już czerwoną spódnicę, bo rybki są czerwone, miałam kiedyś do tej stylizacji żółtą torebkę, no to tutaj wydaje mi się, że fajnym odcieniem płaszcza będzie na przykład jakiś taki beżowy. Beżowy albo taki trochę biały. Tak mi się wydaje. Ale zobaczę jeszcze, bo mam zamiar wkrótce tę stylizację sobie gdzieś ubrać. Akurat dzisiaj założyłam ją sobie tylko tak, żeby być w domu, ale jak będę gdzieś wyruszała, to oczywiście sobie coś tutaj ubiorę na wierzch. Kochani, w dzisiejszym filmie wystąpi taka torebka, która jest u mnie nowością, jest bardzo taka elegancka, kojarzy mi się z klasą, z czymś naprawdę takim dostojnym i ona jest rewelacyjna, jest taka wełniana. Jest to taka pepitka, kurza stopka, no nie wiem jak to tam, dla mnie to jest kurza stopka i niech tak zostanie. Zapinana jest w ten sposób, jest to torebka taka vintage, bardzo, bardzo fajna, więc ona dzisiaj się pojawi w stylizacjach.
W stylizacji, przepraszam, w jednej ze stylizacji. Kochani, tak szybciutko chciałam tutaj do Was przemówić, właściwie coś Wam pokazać. Zobaczcie, kupiłam sobie przed chwilą takie spodnie, one mają bardzo fajny kolor. Na mnie są oczywiście za duże, dużo jest w nich koloru też niebieskiego i wiecie co, będę je za chwilę sobie przerabiała, bo chyba, o, nie zostawię sobie takiej długości. No i właśnie mam dylemat, czy sobie zostawić, czy też nie, bo jak nie, no to zaraz je obetnę, zwężę i zrobię sobie fajne, krótkie spodenki.
A few moments later.
No i jednak te spodenki stały się spodenkami, czyli obcięłam nogawki, były spodniami i stały się krótkie. Bardziej mi się ta wersja jednak podoba. Musiałam podjąć decyzję, dlatego że miałam już nożyczki przygotowane i stwierdziłam, że chciałabym jednak, żeby te nogi trochę pokazać, rajstopy, i ostatnio poluję na krótkie spodenki, ponieważ podoba mi się noszenie spodenek z kozakami, z takimi właśnie rajstopami ciemniejszymi. Bardzo mi się to podoba i stwierdziłam, że dobra, będą krótkie. Pomyślałam sobie, że Wy też, że zdania będą podzielone, ale też stwierdziłam, że dobra, chyba tak telepatycznie pomyślę sobie, co byście mi odpowiedziały, i postawiłam na szaleństwo, czyli obcięłam jednak te spodnie, jestem bardzo zadowolona. Podszyłam je, są takie z takim wysokim stanem, bo automatycznie jak je zwężamy, no to też powoduje to, że spodnie się tak jakby podnoszą do góry. Jakoś tak jest. Kochani, stylizacja, która Wam się wyświetli z tymi spodenkami, to jest po pierwsze żółta koszula. Żółta koszula, która ożywia i jest takim naprawdę fajnym tutaj akcentem w całej tej stylizacji. Kozaki niebieskie, ponieważ od początku jak zobaczyłam wzór na tych spodenkach, to wiedziałam, że trzeba je ożywić kolorem niebieskim. Dwa paski tutaj założyłam, jeden bordowy, żeby fajnie tutaj podkreślić sobie talię, a drugi założony trochę niżej jako taki biżuteryjny, czyli takie widzi mi się moje, czyli stylizacja po prostu typowo pode mnie. O. Teraz, kochani, taka przepiękna koszula, która jest w 100% wykonana z wiskozy, bo to sprawdzałam, wyprasowałam ją tutaj specjalnie dla Was, żeby ładnie się prezentowała. Jeżeli chodzi o dobór dodatków i w ogóle wszystkiego, co jest w tej stylizacji, to bardzo uważnie przyglądałam się tej koszuli. Zobaczyłam, co ona takiego w sobie posiada, znaczy właściwie jaki ona ma wzór. I przede wszystkim na początku gdzieś wydobyłam z tego buty. Zobaczyłam moje buty, które są w takim kolorze nietypowym i na tej koszuli też jest taki właśnie nietypowy kolor. Druga rzecz, pasek. Dlaczego taki pasek? Ponieważ tutaj mamy wstawki takie właśnie w identycznym kolorze, takie czerwono-koralowe, właściwie to są koralowe, tak. Dlatego też ten pasek. I czemu spódnica w takim wzorze wężowym?
Otóż, moi kochani, ja gdzieś ten wzór też tutaj widzę. No nie wiem, jak Wam to powiedzieć, ja po prostu patrzę na te rzeczy inaczej. <laughs> No nie wiem. Mam nadzieję, że też to widzicie, ale uważam, że tutaj ona pasuje i wszystko bardzo ładnie tak ze sobą wygląda. Ta koszula jest ogólnie takim ponurakiem. Ja często sięgam, kupuję często takie ponuraki, żeby dać im drugie życie. No i tutaj też ta koszula była dla mnie takim trochę wyzwaniem, ale jak zobaczyłam, wiecie co najbardziej mnie w niej urzekło? Te wstawki koralowe. Wiedziałam, że ją trzeba, że ona ma szansę, że ma potencjał do tego, aby ją tutaj, wiecie, ożywić. Teraz taki sweter. Miałam kiedyś coś podobnego, wersja niebieska. Tamten był z wełny wykonany, ten jest chyba jest to skład sztuczny, natomiast bardzo mi się podoba ten kardigan, on jest taki wytworny, wiecie, on coś w sobie takiego ma, co bardzo mi się podoba. Pod spodem mam spódnicę taką tiulową, która troszeczkę gdzieś mnie pogrubia w tej stylizacji. Mogłabym założyć równie dobrze coś innego. Myślałam o cekinowej sukience, takiej w kolorze bordowym i też sprawdzę tę opcję, zobaczę, jak to będzie się prezentowało. Wówczas ubiorę sobie albo beżowe botki, albo konkretnie bordowe, żeby nawiązywały do wystającej sukienki cekinowej. Ale na dzień dzisiejszy taka trochę inna propozycja, która przyszła mi jako pierwsza na myśl, czyli zapiąć to, ogólnie dodać bordowy pasek, podkreślić sobie talię i tutaj bez jakichś takich większych szaleństw, aczkolwiek chciałam ten sweter, żeby stał się taki trochę biżuteryjny, czyli podkreślić jego szlachetność i stąd też pojawiły się takie buty ozdobne w tej stylizacji, nie bez powodu. Właśnie po to, żeby troszeczkę nawiązywały do tych guzików, po drugie, żeby ten sweter był taki bardziej bogaty, można tak powiedzieć. Macie wy się ze mną z tym bogactwem, jak ja to się śmieję z tymi rzeczami. Teraz taki futrzak sztuczny i teoretycznie co można w nim zrobić? Słuchajcie, z nim zrobić, tak. Można podwinąć sobie rękawy, wówczas one są na mnie dobre. Natomiast zostawiłam sobie taką opcję odwinięcia tych rękawów i one są takie na mnie przydługie i bardzo fajnie, bo jest mi ciepło po rękach. Już ja sobie wyobrażam, jak wędruję sobie w tym płaszczu, w tym futerku, przepraszam, gdzieś i pada deszcz i ja sobie po prostu już przenoszę się w ten świat deszczowej takiej pogody i bardzo dobrze się w tym futerku czuję. Pod spodem mam ten ciepły sweter, więc jest mi jak najbardziej ciepło. Jestem spełniona w tym momencie i tutaj, kochani, jeszcze gdybym chciała na przykład zaszaleć, to mogę sobie dodać czekoladowe kozaki moje, wiecie, tu mogę sobie w różny sposób z tym futerkiem kombinować. Natomiast chciałam tutaj pokazać nogi. Pokazać nogi, czyli jakaś taka przezierność, lekkość w tej stylizacji się pojawiła, więc taka moja propozycja na dzisiaj. Może w przyszłości w tych naszych filmach z zestawami pojawi się jakaś inna propozycja, jakaś inna odsłona tego futerka.
Kochani, teraz coś po prostu takiego na pierwszy rzut oka kiczowatego, bo trochę tak się to może kojarzyć, ale gdy przyjrzymy się tej rzeczy i troszeczkę zastanowimy, to można z niej coś wydobyć. Podobało mi się to, że ona jest taka krótka i jakby tutaj jest ta talia tak wydłużona. Natomiast gdzieś ta spódniczka jest taka ultra krótka, można tak powiedzieć, zaczyna się poniżej bioder. I tak mi się to spodobało i pomyślałam sobie, kupię to, bo nikt tego raczej nie weźmie. Dodatkowo jeszcze mamy tutaj wycięcie, taką łezkę, która jest no taka bardzo pobudzająca, ale w taki, wiecie, odpowiedni jeszcze sposób, nie przesadzona. No i oczywiście tak, tej sukienki za bardzo nie będzie widać, można tak powiedzieć, ponieważ ona będzie założona pod żakiet. Pod żakiet taki oversize'owy w kolorze niebieskim, czyli takie połączenie nietypowe, błękit i brąz. Zupełnie coś takiego innego. Miałam na początku inną wizję, ale to tak jak mówię, może się to pojawić, te inne wizje w kolejnych filmach, w takich filmach z zestawami. Natomiast tutaj ta sukienka jakby pełni taką rolę rzeczy basicowej, ale również gdzieś jest taką tajemnicą, bo patrząc na tę stylizację możemy się zastanawiać, co tam jest takiego pod spodem. Tu wystaje jakaś krata, tutaj mamy jakieś takie wycięcie, nacięcie, rozcięcie, nie wiem jak to nazwać, ale również czemu jest taka tajemnica, bo zastanawiamy się, jak ta sukienka wygląda, czy ona ma rękawy, czy też nie ma, wiecie. No tutaj to jest taka moja, jak wiecie, własna interpretacja. Kolejna rzecz to jest przepiękny kardigan w cudownym kolorze i stylizacja taka nietypowa, dlatego że mogłabym iść na łatwiznę i ubrać to tak naprawdę do wielu, wielu rzeczy, uspokoić to, bo to jest spokojne, właściwie nie uspokoić, a pójść w ten spokój. Natomiast ja lubię szaleństwo, lubię iść pod prąd, więc stylizacja no taka właśnie pod prąd, <laughs> można powiedzieć, nietypowa, dużo wzorów, dużo kolorów, jakaś krata, jakieś takie karty tutaj, kołnierz właśnie z takich kart, kołnierz karciany, przepraszam. I tutaj po prostu spokój i burza. Burza i spokój, takie dwa przeciwieństwa totalne, a przeciwieństwa się przyciągają, jak wiecie, więc tutaj nie bez powodu taka moja propozycja, trochę odjechana, trochę taka nieposkromiona, więc jak najbardziej ja jestem na tak. Kochani, tego dnia byłam w kilku second handach, wiecie, że w tamtych pozostałych nie nagrywam, ale rzeczy tak sobie mieszam, więc to są nie tylko rzeczy ze sklepu Ubieram, ale również z innych lumpeksów. Także, moi kochani, jeszcze tylko dodam, że wszystkich rzeczy z Ubieram dzisiaj nie pokażę, dlatego że jest tego bardzo dużo, więc zostawiam je sobie na kolejne filmy jako takie haule, jako rzeczy zostawiam sobie do kolejnych filmów, właśnie w takich haulach lumpeksowych Wam je po prostu zaprezentuję. Kochani, coś takiego i już mówię, jaka z tym zadziała się historia. Otóż prałam to dwa razy i to się troszeczkę skurczyło. Jak ja się cieszę, dlatego że te rękawy się tak sprały, co mi się bardzo podoba, to jest zamsz ogólnie rzecz biorąc, a to jest sztuczne futerko. Sprały się te rękawy i dzięki temu mogę sobie nosić te czerwone, piękne rękawiczki, które bardzo dobrze widać. Bo jak te rękawy były dłuższe, to takiego efektu nie było. Te rękawiczki nie były aż tak widoczne. Natomiast bardzo się cieszę, bo już chciałam jakiś płaszcz obciąć rękawy, żeby właśnie pięknie eksponować rękawiczki, które dostałam od mojej ukochanej pani obserwatorki. Pozdrawiam ją zresztą bardzo, bardzo serdecznie. I moi drodzy, z tyłu też się zadziała jakaś taka tutaj historia, bo gdzieś tam się to powałkowało, pofalowało. Podoba mi się to, bo gdzieś to jest coś innego, to jest coś takiego dziwnego, więc jak najbardziej to do mnie przemawia. Teraz koszula, takiej jeszcze nie miałam w swojej garderobie, już teraz mam. To jest koszula we wzory, kolor taki różowy, przygaszony, buraczkowy, biskupi, nie wiem jak to nazwać, kurczę pieczone, ale bardzo, bardzo fajny. I powiem Wam, że ta koszula nie ma chyba dwóch guzików na dole. <laughs> Na początku myślałam, że to tak specjalnie, ale jak zobaczyłam dziurki, no to stwierdziłam, nie, no guzików brakuje. Nieważne, bo one nie są mi wcale potrzebne tutaj, dlatego że koszulę i tak sobie wpuszczam do środka, przeważnie tak robię, więc nie ma z tym najmniejszego problemu. Gorzej jakby tych górnych brakowało, to już by był problem, musiałabym coś tutaj przyszywać. Moi drodzy, stylizacja ze spódnicą w bardzo podobnym kolorze, tylko taką brokatową, bardzo prosta, podkreślenie talii paskiem i buty. I do tego buty i cała stylizacja jest gotowa. Oczywiście z taką koszulą można jeszcze sobie pokombinować z żółtym kolorem na przykład, z kolorem niebieskim, z przeróżnymi wzorami. Także wiecie, tu musi zadziałać wyobraźnia. Stylizacja jest ta, którą Wam się wyświetliła, jest poprawna i też podoba mi się, wiadomo, zależy gdzie i z kim mamy się spotkać. Dodatkowo na to wszystko ubrałabym nawet ten czarny futrzaczek. Kolejna rzecz to jest prochowiec, taki szaro-beżowy, bardzo fajny, prosty, zwykły płaszcz, który naprawdę, no, podoba mi się. Podoba mi się i tyle. Lubię takie płaszcze, jak wiecie, już kiedyś na ten temat mówiłam. Z tyłu tak się prezentuje, mamy taką klapę, jak ja to nazywam. Tutaj jest dodatkowo ozdoba w postaci takiej malutkiej patki, guziczka. No i tak on się właśnie, słuchajcie, prezentuje. Moja stylizacja to jest pasek jeden, ten właściwy, który tutaj jest materiałowy, żeby wszystko sobie zabezpieczyć, zwęzić, bo ten płaszcz jest na mnie oversize'owy, jest on w rozmiarze 16, ale dodatkowo jeszcze tutaj taki pasek delikatnie taki błyszczący. No i co ja jeszcze do tego ubrałam? Do tego ubrałam jeszcze sobie przezroczyste botki, żeby było trochę lżej w tej stylizacji, żeby ona była lżejsza. I jeszcze do tego torebka. Torebka i tyle. I gotowa stylizacja.
Kochani, teraz taki bomber. Wiecie, że miałam kiedyś takie, ogarnęło mnie takie szaleństwo kupowania tego typu rzeczy. Miałam kolekcję nawet przeróżnych takich właśnie jedwabnych bomberów, no różnych, różnych, różnych i takich trochę bardziej kiczowatych i które starałam się w jakiś sposób fajny wystylizować. Kochani, tutaj mamy po pierwsze rozmiar M, od tego zacznę po kolei, 75% jedwabiu i 25% nylonu, więc to jest taka rzecz pomiędzy, jest w stanie idealnym, bardzo mi się to podoba, ma cudowne takie kolory, ma ogromny potencjał. Lubię takie zagadki, lubię takie rzeczy, które na pierwszy rzut oka nie wiadomo jak wystylizować, ponieważ no, można iść w taką łatwiznę, jakby powiedzmy, no łatwiznę, no poprawność. Poprawność i bym mogła do tego ubrać sobie jaśniejszy jakiś dół, jaśniejsze spodnie i wystarczyłoby na przykład założyć sobie te moje szpilki, bo one by bardzo tutaj pasowały. Można by było dodać żółte szpilki, żeby stylizację ożywić. Więc w gruncie rzeczy tutaj mamy duże pole do popisu. Natomiast moja dzisiejsza stylizacja to też jakaś taka inna propozycja. Patrzę się na tą rzecz, bo jest naprawdę śliczna, śliczna. I to jest coś fajnego i dziwne, że nikt tego nie chciał. Zawsze ja takie rzeczy chcę i bardzo dobrze w sumie. I zastanawiam się, jak to przemycić teraz do tej pogody, która jest. Czyli zimno, no może nie, no dzisiaj jest -1, to może nie. Może dzisiaj tego nie będę przemycała, ale wyobrażam sobie taką pogodę, powiedzmy, wyobrażam sobie taką pogodę, powiedzmy 10 stopni, 12 do 12, no to już taki, wiecie, super ekstra pogoda. I na przykład to chciałabym założyć na coś, żeby to było jednak widoczne na zewnątrz, żeby każdy to widział, jakie to jest piękne. Muszę coś wymyślić, słuchajcie, wymyślić, pokombinować, bo to jest w rozmiarze M. Gdyby to było w rozmiarze XL, no to mogę sobie wtedy to ubrać na jakiegoś futrzaka, a tutaj ta M-ka to tak troszeczkę, wiecie, muszę to przemyśleć. Kochani, to już wszystko w dzisiejszym filmie. Dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie, kochani, w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Również zachęcam Was do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.